Dzień dobry, Małgorzata Maciejuk, witam Państwa i zapraszam na Obserwator. Schody, z których widać panoramę miasta, zieleń na Alei Wojska Polskiego, a może skwer przy ulicy Piłsudskiego. To od nas zależy, jakie inwestycje powstaną w ramach programu na rzecz rozwoju infrastruktury czasu wolnego. Głosowanie już się rozpoczęło. Kilka tygodni temu informowaliśmy o warsztatach, podczas których słupszczanie uczyli się pisać projekty dotyczące niebiesko-zielonej infrastruktury w ramach programu Nasza Wspólna Przestrzeń. Projektów powstało ponad trzydzieści, a sześć najlepszych trafiło do konsultacji społecznych. Głosować można na remont schodów widokowych przy ulicy Górnej i zagospodarowanie terenu wokół nich. Kolejna propozycja mieszkańców to utworzenie sportowo-rekreacyjnego parku przy ulicy Riedla w sąsiedztwie placu zabaw, wybudowanego w ubiegłym roku. Do wyboru jest również uporządkowanie skweru w kwartale ulic Piłsudskiego, Sobieskiego, Szczecińska, czyli stworzenie tam ciągu pieszego i ścieżki rowerowej. Innym pomysłem mieszkańców jest zagospodarowanie zielenią i obiektami małej retencji międzynarodowego szlaku rowerowego R dziesięć od wjazdu na wiadukt przy Alei trzeciego Maja przez skrzyżowanie z ulicą Wolności i dalej ulicą Kołłątaja do dworca P K P. Głosować można również na stworzenie zielonej alei w miejscu nawierzchni brukowej na deptaku przy ulicy Wojska Polskiego. Ostatnią propozycją, na którą można oddać głosy, jest zagospodarowanie wału przy Francesco Nullo oraz trawnika przy ulicy Mostnika osiem. Do podziału jest półtora miliona złotych. Każda z pięciu inwestycji kosztować będzie pół miliona złotych. Jedynie w przypadku zagospodarowania ścieżki rowerowej R dziesięć pracę wyceniono na dwieście tysięcy złotych.
Do końca tego roku są środki zabezpieczone przy Zarządzie Infrastruktury Miejskiej. Dokonujemy, dokonamy oprojektowania wybranych przez mieszkańców pomysłów, a w przyszłym roku wraz z pierwszym stycznia wyruszymy po środki do Urzędu Wojewódzkiego, złożymy wnioski aplikacyjne i wykonamy te inwestycje, które zostaną wybrane.
Które inwestycje zostaną wybrane, zależy wyłącznie od mieszkańców. Na propozycję można głosować na stronie słupsk kropka konsultacje j s t kropka p l. Każdy może wybrać maksymalnie trzy zadania. Głosowanie potrwa do trzynastego czerwca. Zainteresowanie mieszkańców konsultacjami jest bardzo duże. W ciągu pierwszych trzech dni oddano już ponad tysiąc dwieście głosów. Hasła, które na przełomie października i listopada dwa tysiące dwudziestego roku pisali na kartonach i wykrzykiwali słupszczanie podczas marszów protestacyjnych po wyroku Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej w sprawie zakazu przerywania ciąży, teraz znajdą się na torbach. Panie zaprezentują je w ramach projektu Kobieca Pamięć.
Wciąż mamy dostęp do, do transparentów, które podczas strajku kobiet były elementem naszego protestu.
przeciwko zmianom w prawie. Natomiast jakby sprawa przycichła, a emocje wciąż są. I ilekroć rozmawiamy z kobietami na temat tamtych wydarzeń, to widać, że te emocje wciąż buzują pod skórą. One nie zniknęły, a jakby się o nich nie słyszy. I wymyśliłyśmy wtedy, że to byłby um, taki wspaniały nie tylko gest, ale właściwie działanie w takim kierunku, żebyśmy wszyscy poczuli, że ta pamięć wciąż o tych wydarzeniach w społeczeństwie jest żywa.
W ramach projektu odbyły się warsztaty sitodruku. Podczas ich trwania panie nauczyły się nanosić hasła na płócienne torby. W sumie toreb powstało trzysta, a pięćdziesiąt z nich jest dostępnych w edycji limitowanej. W sumie przygotowano kilkanaście ich wersji w dwóch kolorach. Hasła na nich nadrukowane wyrażają sprzeciw kobiet wobec prób ograniczania ich praw, ale również w dowcipny jak na okoliczności sposób komentują decyzję rządzących. Torby w ubiegłym tygodniu już otrzymali widzowie spektaklu Dzika w wykonaniu Magdaleny Płanety, a już niebawem będzie można je kupić lub otrzymać podczas różnych wydarzeń. Jak zapowiada Sandra Siadlak, jeśli będzie potrzeba kolejny raz wyrażenia swoich emocji na ulicach, protestujące kobiety napisy na transparentach, ale również na odzieży będą przygotowywały między innymi metodą sitodruku. Ponad tonę śmieci zebrali wolontariusze ze Słupi i jej brzegów podczas operacji Czysta Rzeka. Ta akcja odbyła się w Słupsku już po raz drugi. Fatalna pogoda sprawiła, że na miejscu zbiórki w sobotni poranek pojawiła się tylko połowa zapisanych wcześniej osób. Około pięćdziesięciu wolontariuszy sprzątało rzekę i jej brzegi na kilkukilometrowym odcinku od mostu czołgowego do mostu Łabędziego. Wśród nich były władze miasta, ale również szefowie miejskich spółek i instytucji Zarządu Infrastruktury Miejskiej, Wodociągów, Słupskiego Ośrodka Kultury czy Miejskiej Biblioteki Publicznej. To była już druga akcja w ramach ogólnopolskiej operacji Czysta Rzeka. Tym razem Słupia sprzątana była nie tylko z brzegów, ale również z dwunastu kajaków. W sumie w ciągu czterech godzin udało się zebrać i wyłowić ponad tonę śmieci. To głównie szkło i plastik, a także opony i złom. Z wody wyciągnięto między innymi wózki dziecięce i drzwi. W ubiegłym roku podczas pierwszej w Słupsku edycji operacji Czysta Rzeka zebrano pięć kontenerów śmieci o łącznej wadze ponad dwóch ton, ale Słupia i jej brzegi są sprzątane regularnie od wielu lat i za każdym razem okazuje się, jak wiele śmieci słupszczanie wrzucają do wody lub zostawiają w jej okolicy. Słupskie wodociągi zamontowały na Starym Rynku zdrój wody pitnej, czyli popularne poidełko. W poprzednich latach w sezonie wiosenno-letnim można je było zobaczyć na ulicy Wojska Polskiego na wysokości skrzyżowania z ulicą Mickiewicza.
Poidełko będzie stało na Starym Rynku do jesieni, a każdy chętny będzie mógł z niego napić się wody. Takie urządzenia świetnie znają uczniowie słupskich szkół, ponieważ podobne zdroje stoją tam od lat. A to nie jedyne źródło wody, jakie pojawi się na Starym Rynku. Już rozpoczęły się prace związane z montażem parasola wodnego. Podobny stanie na deptaku przy ulicy Wojska Polskiego w pobliżu skrzyżowania z ulicą Mickiewicza. Wodociągi mają jeszcze dwie kurtyny wodne, pod którymi również będzie się można schłodzić w upalne dni. Jedna już została ustawiona na skwerze Pierwszych Słupszczan. Druga w razie potrzeby będzie się pojawiała w różnych częściach miasta podczas rozmaitych wydarzeń kulturalnych, sportowych czy rekreacyjnych. jeden do dwóch przegrał u siebie słupski Gryf mecz z Gedanią Gdańsk w siódmej kolejce piłkarskiej czwartej ligi. Spotkanie nie zaczęło się dobrze dla gospodarzy, bo Gedania atakowała od początku, co dało jej prowadzenie już w siódmej minucie. Gryf atakował, ale piłka nie trafiała do siatki. Dopiero w czterdziestej minucie bramkarza drużyny gości pokonał Maciej Gregorek ładnym strzałem z trzydziestu metrów. Pierwsza połowa spotkania zakończyła się remisem jeden do jednego. Po zmianie stron obie drużyny stwarzały sytuacje strzeleckie, ale nie kończyły się one zdobyciem gola aż do osiemdziesiątej siódmej minuty, gdy bramkę strzelił Fabian Słowiński. Zawodnik był jednak na spalonym, dlatego sędzia gola nie uznał. W ostatnich minutach meczu po strzale zawodnika Gedanii piłka niefortunnie odbiła się od nogi obrońcy Gryfa i trafiła do bramki gospodarzy. Gedania pokonała Gryfa dwa do jednego i umocniła się na pozycji lidera grupy mistrzowskiej, choć awans do trzeciej ligi drużyna z Gdańska zapewniła sobie już kilka kolejek temu. Natomiast podopieczni Grzegorza Bednarczyka zajmują siódme miejsce w tabeli. W sobotę przed piłkarzami Gryfa kolejne niełatwe wyzwanie. Wyjazdowe spotkanie z Jaguarem Gdańsk, wiceliderem czwartoligowej tabeli. Trwa nabór wniosków do tegorocznego budżetu obywatelskiego w Ustce. Wszyscy mieszkańcy miasta będą mogli składać projekty zadań. Do rozdysponowania jest pół miliona złotych, z czego czterysta tysięcy na zadania inwestycyjne i sto tysięcy złotych na zadania społeczne. Usteccy samorządowcy zachęcają mieszkańców do urzeczywistniania własnych pomysłów. Budżet obywatelski jest jedną z najważniejszych części miejskich wydatków, bo mieszkańcy sami decydują, na co przeznaczyć pieniądze.
Budżet obywatelski to wydzielona część budżetu miasta. W przypadku miasta Ustka jest to pięćset tysięcy, pół miliona złotych, o której wydatkowaniu decydują mieszkańcy. A jak Państwo mogą to zrobić? Mogą Państwo to zrobić, składając pomysły, propozycje zadań, które z tych pieniędzy zostaną przez miasto zrealizowane. Zadania te mogą mieć charakter inwestycyjny, związany z budową, przebudową, albo społeczny, związany z organizacją jakichś imprez, wydarzeń, spotkań.
czy warsztatów.
Wnioski należy składać na odpowiednim formularzu. Dokument dostępny jest w Urzędzie Miasta, a także na stronie internetowej ustka kropka budżet myślnik obywatelski kropka org. W wypełnieniu wniosków pomagają także miejscy urzędnicy. W tym celu organizowane są warsztaty. Odbędą się one siódmego czerwca o godzinie szesnastej w Bibliotece Miejskiej. Pomysły do budżetu obywatelskiego można zgłaszać do trzynastego czerwca. Zachęcamy mieszkańców kurortu do dzielenia się swoimi pomysłami w ramach budżetu obywatelskiego. Dzisiaj była to już ostatnia informacja. Kolejne wydanie Obserwatora już jutro o stałej porze. Zachęcam Państwa już dzisiaj do oglądania, a z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.